Dziękuję Ci, Panie, w tę wieczorną godzinę, że pod Twoją opieką dzień dzisiejszy przeżyłem. W Twoje ręce oddaję moje ciało i moją duszę. Tobie też polecam moich rodziców, rodzeństwo, krewnych, znajomych. Boże, chcę Cię wielbić tu i w niebie. Za niezmierzoną dobroć Twoją przyjm korne dziękczynienie. Boże, światłości moja, nie opuszczaj mnie, lecz strzeż ciało i duszę moją, gdy z pokorą się Tobie polecam. W Twoje imię, Panie, kończę ten dzień. Boże, chcę wielbić tu i w niebie. Chcę Cię wielbić tu i w niebie. Boże, chcę Cię wielbić tu i w niebie. Witajcie, bracia i siostry. Jezu Chryste, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Niech będzie Bóg uwielbiony. Niech będzie uwielbione święte imię Jego. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Niech będzie uwielbiony Duch Święty. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, dzień dobiega końca. Do Ciebie należą dnie i noce. Przy końcu tego dnia znów przychodzę do Ciebie. Z Twojej ojcowskiej dłoni wszystko dziś otrzymałem. Dziękuję Ci, Boże, za zdrowie duszy i ciała, za osiągnięcia w pracy i za każde dobro, które dziś z Twoją pomocą wykonać mogłem. Wszystko wiedzący Boże, spojrzyj na moje serce, przeniknij do głębi, bym poznał i zrozumiał, co niewłaściwego przed Twoim obliczem uczyniłem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku. Amen. Serce Jezusa, ognisko miłości, co miłość w nas rozpalasz, krwi swojej strumieniem obmyłeś. Serce Jezusa, ognisko miłości, kto kocha, do domu Ojca powraca, nie błąka się w ciemnościach. Z Tobą światłość na nas spływa, na mroczne życia drogi. Tyś słońcem sprawiedliwości, bez Ciebie nic nie możemy. Serce Jezusa, świata całego nadziejo, weź nasze serca w swe posiadanie. Serce Jezusa, świata całego nadziejo, weź nasze serca w swe posiadanie. Serce Jezusa, ognisko miłości. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Boże Wszechmogący, daj nam spokojny i dobry sen. Daj nam dobre sny. Niech odpoczywamy w spokoju, a o poranku zaczniemy nowy dzień z radością, patrząc w przyszłość. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Panie, weź nasze serca grzechami zbrukane, niech będą czyste, miłością złączone. Rozjaśnij dni nasze żarem Twej miłości, byśmy królestwo Twoje oglądać mogli. Jezu, chwała Tobie, swe życie składam Tobie. Rozjaśnij dni nasze żarem Twej miłości.
Jezu, chwała Tobie, swe życie składam Tobie. Rozjaśnij dni nasze żarem Twej miłości. Amen.